Cześć, witajcie, jestem RiCZKO, w kolejnym odcinku z gry Assassin's Creed Syndicate na naszym kanale. Kontekst jest to przygoda. I co, dzisiaj robimy Gang War. Ostatnia walka w sumie, bo praktycznie już pokonaliśmy lidera, ale została jeszcze tylko wojna taka typowych gangów. I co, postaramy się już do końca zobaczyć wszystkie, na pewno skrzynia z numer T cztery. I w kolejnym odcinku rzucimy z fabułką, tak?
We've been challenged to a fight to settle the claim on this borough.
Dobra, wczytywanie.
With Mister Strain no longer in the realm of the living, I'd say you have a fair chance of winning Lambeth. May the best brutes win.
Mm.
This borough belongs to us!
Ty nie, nie próbuj nawet, gruby. Dobra.
Ladies and gentlemen, we are Jacob and Evie Fry. And as of this moment, you all work for us.
No. Dziękuję. sto procent. Dobra, w tym momencie mamy dostępne parę skilli. O, siedemnaście punktów. Na co ja bym szedł? Co bym chciał w sumie, tak szczerze. O, nie będę próbować uciec. Stealth. Mniej dźwięku. Okej, to byłoby fajne drzewko pójść. Możemy w ekosystem. Więcej wizji.
Hmm. O, a pójdziemy w to, bo będę więcej rzeczy znajdował do craftowania w tych skrzyniach. To jest bardzo przydatne. Idziemy na pewno w e, tego Intimidation. To mi się przyda, żeby mi nie spieprzali podczas walk. Może coś do walki. O, to by było fajne. O i od razu patrzcie. Więcej czasu na to, żeby zacząć combo w walce. I albo fajną umiejętność, więcej więcej życia. O. No bo to. Co to byłoby lepsze. Albo... Dobra, chodźmy w te drzewko tu. To. Level czwarty, fajnie. Egzekucja numer jeden. Gdy go zestunuję X-em, co mi się często zdarza, muszę... Okej, kliknąć to, żeby... Dobra, duże obrażenia. Ulepszenia gangu. Mogę parę ulepszeń zrobić. Hmm. Dobra. W tym momencie, gdy udało się już nam zrobić to na takim sumie, to, to było w tym miejscu, czy nawet blisko punktu, do którego teraz mieliśmy iść. Co nie aż tak blisko, ale jednak bliżej. W tym momencie mamy tutaj zebrania trzy skrzynie, cztery skrzynie w sumie. I będziemy, zajmiemy się tym w tym momencie, tak szczerze. Więc szybka teleportacja tu. I co? Ogarniamy sprawy. Ej. Fajnie też by było w końcu posterować trochę Evie, ale nie mogę się przemienić jak na razie, nie wiem czemu. Pewnie dlatego, że misja wymaga tego, żebym teraz z Jacobem zaczął atak na misję, coś, ale... Nie chcę też tak, wiecie, nie chcę też tak wydawać pieniędzy, bo... Nie chcę tak wydawać pieniędzy z prostego powodu, bo też jednocześnie chciałbym kupić u nas w tym stateczku, nie chcę też ulepszyć od razu kupić, bo bym mógł kupić...
Get him from the other side!
O, to jest dobre.
Now, are ya?
Take you home and feed you to me dogs.
Another jab to the gut and a knee to the head!
Kombo jeszcze trwa.
Keep it up! I'll find out where you're buried and dance on your grave.
No to szczerze dobrze wygląda. To się nazywa szybka walka. Dobra, pierwsza skrzynia. Czy więcej surowców? Na razie nie zwróciłem na to uwagi, ale... No. Skrzynia w Lambeth, trzydzieści osiem z czterdziestu. Teraz idziemy po trzydziestą dziewiątą. Sorry, teraz po trzydziestą ósmą, trzydziestą dziewiątą i tam czterdziesta. Trzydziesta ósma. Dużo hajsu, to mi się podoba. Trzydziesta dziewiąta tu będzie. No i tu już czterdziesta pod główną misją, od którą za chwilę pobiegniemy. Dobrze, proszę. Trzydziesta dziewiąta i idziemy po czterdziestą. <coughs> Sorry, a co to są za punkty? Chyba kwiatki. Dobra, ostatnia skrzynia. W praktyce zostanie nam tutaj gdzieś osiem tych w Helix Glitch, Glitch czy Helixa ma. Widzę, ile ja widzę na mapie? Raz, dwa, trzy. Tutaj też jest ten taki zegarek, widzę. Po niego się podejdzie. Dobra, widzę ile? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Hmm. Czy gdzieś tu jest jeden glitch, którego nie widzę? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Jeszcze raz. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Tu jest albo ósmy. Hmm. Ty kurde, dziwne. Cztery, pięć, sześć, siedem. Może tu coś gdzieś?
Dziwne. Dobra, to chyba wiem, gdzie nawet może być, bo to teraz będziemy biegli w stronę, w którą nas jeszcze za bardzo nie było. To po prostu będę się od czasu do czasu tak spowalniał i patrzył, czy czegoś nie widzę.
Watch where you're fucking driving! Here I come!
Okej, odnaleziony. Tu. O, i ta jest w takim miejscu, że to mogę łatwo zebrać akurat. Ten glitch jest w dobrym miejscu. W sensie, po prostu mogę do niego dojść, a nie jest gdzieś pierdyliard kilometrów wyżej w powietrzu. Jep. Oni są coraz bardziej agresywni. Kiedyś jeszcze jak to otwierał Ezio, to Ezio tak pomalutku, ładnie pyk, stuknął, otworzył, a ci tak jeb z buta, on podchodził, otwierał to ręcznie. Gdzie jest nasza, nasza łajba? Tu jesteś. Idziemy do pociągu, bo trzeba zebrać hajs, który się tam wyprodukował, trzeba yy, kupić po, na, po taniości se mapy, bo tam jest trochę, trochę taniej. I ulepszenia zobaczyć, co tam mogę mieć. No biegnij, no ale biegnij, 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 szybciej, szybciej, może szybciej się wczyta. No i dzień dobry. Tysiaczek dla nas.
Ah, Jacob. Hello.
Another dreary
Okej, mogę kupywać broń jakąś.
day done, Governor.
Mogę po pierwsze kupić wszystko. No i patrzcie, tam trochę taniej. O osiem, o coś tam, trzy. Zawsze troszeczkę taniej, jak widać, tutaj piętnaście taniej. Co nie? Tutaj na przykład widać, mam tysiąc, cztery tysiące dwieście zamiast pięciu kafli. Kupuję książkę kwiatów. I w tym momencie idę coś poulepszać.
Came into a few ducats, I see.
Okej, nie mam dużo tych ulepszeń. Ale to by było dobre. Nie wchodzą ze mną w konflikt na ulicy. Hmm. Kupię puby. Pub Invasion. Już mnie niestety nie stać, ale to niech będzie. Na razie tyle. I kupiłbym coś jeszcze jedno. Mamy chwilę czasu jeszcze. No to jak już poświęcamy, to poświęćmy całości. Teraz inwentory. Zobaczmy tu. W ogóle zobaczmy, co tu mamy. Progress. Zabiliśmy dwóch. Rupert Francis. Tu mamy jego całe, e, całą biografię. Bio. Ciebie zabiliśmy już chwilę wcześniej. Okej, misja te polowania. W całości dwadzieścia dwa procent zrobiliśmy, czyli osiemnaście, dwadzieścia pięć. Hmm. Database, encyklopedia, ludzie. Wszystkich sobie podhaczajmy.
Nie czytam tego z prostego powodu, bo zrobię to później, co nie? Mogę na końcu, tak jak zawsze sobie robię gry, po prostu wejść tu i to poczytać. O, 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 control. Patrzcie, tu mamy takie linki. Ej, dobra. Inventory to jeszcze mi zostało. Outfity. Prosty Jacob. Mistrz asasynów, wszystkie są niedostępne. Ezio jest za zalogowanie się do Ubi. Okej. Kolorki. Bez kolorów. Wezmę sobie fioletowy. Pasy. Które dostaliśmy. No dostaliśmy taki pas, więc go będziemy na razie nosić. Firearms. Czym my strzelamy? Hmm. Mm. Już nawet nie jest pytanie, my to zmieniamy. Zamiast dwóch strzałów sześć w magazynku. Assassin Gauntlet. No, trochę zmiany. Nie zaszkodzi. Upgrade od razu walniemy. No i broń. W tym momencie no, Jacob walczy kastetem. Mogę laską. Porządnym Rubik coś tam. O, mocniejszą kolejną laską. I to musi zostać stworzony.
Weźmiemy to i damy ulepszenie od razu. Dobra, i chyba na razie się trochę podwiększyliśmy. Never gear. Zostawiam tylko jedna rzecz, jeszcze jak wejdziemy w te inwentory, to w sumie nie inwentory, ale progress log, wejdźmy sobie w... Nie tu, kurde, database, a tutoriale. Craftowanie mnie zastanawia. Dobra, w sumie nie będę tego szukał na razie. Co, na razie w tym momencie my sobie będziemy już kończyć, w sumie. W ogóle, czy mógłbym się zamienić w Evie? Niestety niemożliwe w tym momencie, ale... No co, jak na razie my będziemy kończyć w kolejnym odcinku już zaczniemy sobie od tej misji głównej, więc... To byłoby na tyle. Ja byłem RiCZKO, na razie, cześć. Pa, pa, widzimy się już w kolejnym odcinku z gry Assassin's Creed Syndicate. Pa, pa!